Nazwa robocza, a w zasadzie już docelowa, to jest Centrum Offshore Uniwersytetu Morskiego w Gdyni i tutaj przeniesiemy wszystkie zakłady Instytutu Morskiego, czyli tu będzie nowa siedziba Instytutu Morskiego, ale oprócz tego będzie się również mieściła siedziba Centrum Morskiej Energetyki Wiatrowej, które powołałem w ubiegłym roku. Właściwie jesteśmy na półmetku, mury stoją, teraz będziemy je wykańczali i myślę, że za rok o tej porze będziemy chcieli przeprowadzić uroczyste otwarcie tego budynku, a potem wiele tygodni będą się naukowcy przeprowadzali ze swoich stanowisk.
Bierzemy się z tym problemem na, na poważnie, a pierwszym takim elementem to musi być wykształcenie kadr. I nie ma najmniejszej wątpliwości, że Uniwersytet Morski w Gdyni jest świetnym miejscem na to, żeby wykształcić kadry dla obsługi i instalacji morskiej energetyki wiatrowej. Centrum offshore'owe, które tutaj powstaje dzięki determinacji zarówno rządu, jak i rektora Weintritta i całego, całej kadry uczelnianej Uniwersytetu Morskiego, świadczy o tym najlepiej.
Nie chcieliśmy też zostawić tego stwierdzenia, słowa Polish Local Content jako coś, co jest w marzeniach. My na dzień dzisiejszy to realizujemy. Realizujemy to wymiernie, podpisując właśnie takie umowy i z Instytutem Morskim przy Uniwersytecie Morskim w Gdyni i z firmą Mewo. To są polskie podmioty, które realizują dla nas tą pracę i robią to w najwyższej jakości.